Teraz wszystko dzieje nagle.
Ja błagam. Błagam.
Ja cię tu nic nie mogę zrobić.
Jest! Jest! Jest!
Tu się nic nie da zrobić. Tu się nic nie da.
Tak! Koniec, koniec. Co to było?
Co to jest za dzieciak?
<laughs> O mnie to samo. Ale ja mam dużo osób.
Tak.
Okej.
Ale uwaga tutaj z tą maską, bo czasami jak jest ta... Co jest?
O, Energy.
Nie dodał ci New Challenge just appeared. Co jest? Nie dał! Ale to jest oszukane! Manko, z tej strony Wojplu i dzisiaj zagramy sobie w FNAF Ultimate Custom Night z Millerem.
Tak, ja też to jestem.
No dobra, to losujemy.
O, to losuj.
Okej.
Okay, no to przeszedłeś to już przecież.
Wszystkie Bonnie.
To jest proste, a jeszcze liczba.
Nie. Jeszcze ten Rockstar. No jeszcze liczba.
No 20 chociaż daj, bo ich jest mało tutaj Bonich.
Okej.
Przecież. Jest mało tutaj Bonich. No okej. Jest dobrze.
No to będzie trudne.
Bo jest i tak mało Bonich.
To będzie trudne.
Mało jest Bonich.
Ile było?
Oni się nic nie... 13. 14 tam.
Zobaczę to jeszcze.
Bonnie.
Szybko. 12.
12, no to. Ale ty patrz, ile tych Bonich jest mało.
12.
Przecież. No co tu musisz kupić maskotkę? Springtrap. Springtrap.
To jest Bonnie? No tak, to jest Bonnie.
A co to niby jest? Do jakiego rodzaju to się tam będzie zaliczać?
Bo jest Spring Bonnie.
A to co?
Przez to, że to jest Spring Bonnie jedynie.
To. I tak, to jest, będziesz mieć to proste przecież.
Nie.
Tak!
Zobaczysz.
No i tylko ten Rockstar już ci został. Jeszcze ten, Springtrap inny.
To nie, to jest Freddy.
Co? To, no ale to jest proste przecież. To jest proste.
No to co?
No i to.
No okej. Czekaj. Gdzie tam są? Ja już tego nie pamiętam. Co się tu dzieje? Nie, tu nie trzeba nic robić.
Oj. Pamiętaj o wszystkich Bonich, których miałeś.
Ja nie wiem, kto tu jeszcze był. Nie, chyba nie ma i tak. Ja cię!
To masz proste przecież. Czy już to przeszedłeś? <laughs> Ty już to i tak przeszedłeś.
Trudno.
Co się dzieje?
To jeszcze nie jest pewne. I dlaczego nie widać w ogóle nic na tych kamerach ciągle?
Co się tu zaś dzieje? Przynajmniej będą jakieś punkty może znowu. Bo u mnie jeszcze nie było żadnych.
No.
Pluszak! Pluszak! Zaś?
Co ci się dzieje, Wojplu?
No, ej! Szybciej! No szybciej! No co to jest tak długo? No ej, no co to jest tak długo?
Jest!
To było oszukane, od kiedy ten... Bo on nie tak długo robi te kamery.
Jest!
Nigdy tak nie było.
Jest!
To mi na 10 sekund to robi przecież. To za dużo jak na tą grę. On tak nie robił wcześniej tak dużo tego razy. No zaś, no to jest głupie!
<laughs> Fajnie. Jest w końcu.
Nie mogę mu wyrwać głowy tak jak ten Balloon Boy. Ten Mike ten...
Ha!
Serio. No zaś on mi wychodzi z tych kamer w ogóle niepotrzebnie.
Jezu, to się niby dzieje.
To...
Farta!
Nie, tam były dwa! Ja cię... No gdzie są te coiny? No gdzie one są? Ja, no tak, oczywiście.
Jest! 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 Jest!
Czemu tu się teraz wszystko dzieje nagle?
Ja błagam! Błagam.
Ja cię tu nic nie mogę zrobić.
Jest! Jest! Jest!
Tu się nic nie da zrobić. Tu się nic nie da zrobić przecież.
Jest!
Ja nic tu nie mogłem zrobić teraz.
Udało się.
Nic! Nic tu się nie dało. Jeszcze Didi! Jeszcze ktoś tam! Kogo on mi pewnie jeszcze dał? Nikogo na razie. No co to jest jakieś głupie.
Dał ci jakiegoś, którego nie miałeś.
Nie, on jeszcze po prostu nie skończył nawet. Bo oczywiście mnie ktoś zabił. Ale jakbym miał jeszcze jedną próbę, to bym mógł może. Ale nie robimy już tej trzeciej próby, tak jak w ogóle też wcześniej.
Tak? Okej.
Czasami dawaliśmy sobie, to nie. Nie chodzi o to, że ja teraz przegrałem, tylko po prostu, żeby były dwa.
Błagam.
Tradycyjnie.
Coś dwa. Bear attack.
Creepy Crawlies.
Co to było?
Challenge.
A, Creepy Clarice.
To! A nie daliśmy, że ja które, no ale chodziło nam, że jedynkę jak coś.
Ja tego! Ja cię. Jeszcze on. Music Man. Przecież to będzie tak głośno, że ja...
Molten Freddy.
Marionetka. Ale w sumie mam na to pomysł.
Nie jest to takie złe.
Ale jeszcze ona.
Tylko ta marionetka.
No. Bo patrz, wejdę na... Bo w sumie pokażę ci, ale oni jeszcze! Tu są wszyscy, co są w TikTok System.
No wiem, ale oni są tacy głupi, że jak oni pójdą na jedną stronę, to oni tam są cały czas. No chyba, że się rozdzielą.
Ale zawsze on, jak ja dawałem ich wszystkich, to on zawsze mnie atakował. Bo on zawsze szedł tą prawą.
Dobra. Dawaj dalej już.
Czy lewą, jak tam. On prawą, no. Szybko power generator.
Wyłącz to też. Dałeś off.
Co tu się dzieje, no? Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, tutaj trzeba wejść.
Creepy Crawlies. Co? To? Ej!
Ej, nie mogę! Przez chwilę nie mogłem kliknąć.
Co tu się dzieje?
Ale co ja jeszcze miałam w sumie?
No chyba... Nie wiem. Czekaj, pomyślmy. Chyba wszystkich widać tutaj na tym.
Tutaj są.
Marionetka. Nie wiem, zobacz, czy na pluszaka chyba nikogo nie musisz kupować. Enard.
On tak, Enard!
Masz już dużo tego stopni.
No i co? Enard tu był, Enard tu był.
No wiem, widziałem.
On tutaj gdzieś jest. Czyli, że tylko tak jak mają tych wentowych.
Już ci idę powoli, ale ten Freddy tam. Dźwięk.
Okej. A bo ona jeszcze idzie tędy.
Ja cię.
To oni tam tu. Jak? Jest!
Kto to był?
No ten.
Enard.
Enard.
No nie, bo to nie działa.
Nie!
Piszczałka! Co?
No tu idzie!
Dobrze. No i dobrze! Dobrze!
To jest się... Ale z tym...
Power Generator lepiej sobie włącz. Albo...
Nie, bo wtedy Music Man idzie.
No tak.
Poszedł.
W ogóle tu chodzi o to, że dźwięk jakby dajesz w tym miejscu. Chyba. No taki dźwięk na pewno jakiś.
Nie.
Co tu się dzieje? Ale i tak ty to pewnie zrobisz.
Nie!
Ty to zrobisz. Ty to zrobisz.
Tu ich tak dużo. Idą tam. Enard już był blisko.
Chyba, że ten Enard. Albo Didi. Proszę, dajcie Didiego.
Po co?
No Didi. Jest tu potrzebny przecież. Halo.
Prze.
Gdzie jest Didi? Ja się pytam.
Didiego nie ma, no i co?
Jak jest potrzebny, to nigdy go nie ma.
Jest! Odchodzi, odchodzi, dobrze!
Nie no.
Jest!
No Didi. Pobudka. Didi. Tak, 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 tak.
No co jest? Ej! No bo ta myszka ci się zacina, co ci się z nią dzieje?
Ale ja też tak mam! I to nie jest od myszki, tylko ta gra jest taka głupia.
Co ci się dzieje z tą myszką?
Ta gra też jest taka głupia.
To masz tutaj tak mało.
To nie jest od tej myszki.
No to od czegoś to...
No, to jest po prostu przez tą grę, że ona jest taka głupia. Myślisz, że ja tak nie miałem z tym Golden Freddym? Zakładam jej maskę i ją nagle ściąga od razu.
Też tak miałem. To musisz robić jakąś milisekundę. Ruch tą myszką. Na S też wchodzisz na kamery.
Jo.
Nie. No to to wygrasz już.
No i co?
Jeszcze mi zrobisz challenge. Muszę sobie to zapisać, że to też muszę przejść.
Nie!
No to jest, ja cię, to jest za proste. Jeszcze Andy nic nie zrobił tu.
No i co?
No i to jest właśnie niesprawiedliwe.
Pewnie dodał mi większą ilość kogoś.
No mi jakoś robi.
Ale mi... Ty widziałeś w moim ostatnim odcinku, że on mi dodał tyle osób.
Ale to nawet nie było ze mną.
No i co? Koniec. Koniec! Punkt!
Zobaczymy, czy on teraz kogoś dodał.
Punkt! Ale tutaj nie można zobaczyć, bo to jest ten, bo to są zadania.
Można, to właśnie pokazuje.
Pokazuję?
No i zmienił ci Springtrapa na 10, czy on taki był?
Jest!
Nie, nie zmienił ci nic.
No, ale no bo tutaj nie pokazuje tego, czy zmienił.
No pokazuje właśnie.
Nie. Z challenge'a ci zrobiłem.
No oczywiście, jak zawsze.
Chociaż ci challenge, ale chociaż ci challenge'a zrobiłem. Dwie próby, ale challenge.
No to ja i tak go będę. Ja i tak to będę robił. Jeszcze.
Ale okej. Pewnie będziesz mieć teraz same chiki.
Ja nie chcę challenge'u chyba żadnego w sumie. No jeden.
W FNAF 2! Tak!
W sumie okej, może być.
Ale ja to miałem, ale przeszedłem to z małą ilością, a z dużą tego nie przeszedłem u ciebie. Pamiętam.
No właśnie, zależy teraz wszystko od ilości.
Tak. To dużo zależy ilość teraz.
No i super, no i super, no i super, no i super.
Tak!
Nie miałem jakiejś tej liczby małej.
Miałeś u mnie.
U ciebie, ale u mnie nigdy.
19.
Oni okej.
19.
Oni okej. Ona w sumie też nie jest zła.
9. Jak to i Freddy, okej?
No to i Freddy nie właśnie.
19. 19.
No oni mnie strasznie denerwują.
19.
Ja ci tu jest jeszcze marionetka! Nie! No to dobra.
Golden Freddy też to jest twój ulubiony.
To ja akurat już to przegrałem, bo jak on jest na wysokiej...
Nie, ale możesz to... Są szanse, żebyś to wygrał jeszcze.
Jak on jest na wysokiej liczby, to się nie da tego wtedy.
Są szanse. Ale Toy Freddy musisz szybko iść do Toy Freddy'ego. Tak, szybko musisz iść do Toy Freddy'ego.
Czekaj. Nie, no dlaczego jakby nie było tej mangle jeszcze?
Co? O, <laughs> jeszcze on! On jeszcze ci chodzi po wentach, ona. Czy te Chica.
Tak, ja cię...
Ja! Teraz musisz wszędzie patrzeć.
Przecież to on tu się pojawia już. No i od razu, no ja wiedziałem to.
No już.
No. <laughs> Ja cię.
No i on będzie tu ciągle teraz. Właśnie.
Tak!
No ale ja nie wiedziałem o niej! To jest głupie.
W końcu wygrana. Ale chociaż w końcu ktoś wygrał.
No cię.
Ale w sumie jeszcze możesz mieć.
No ale ja nie pamiętałem o tej marionetce.
Ale chociaż w końcu ktoś wygra może. Tutaj nie będzie ciągle remis.
Ta marionetka, no i jak ja mam teraz na to wszystko niby patrzeć?
Nie wiem. Jeszcze, ale jakbyś do tego jeszcze miał Funtime Foxy, to byś tego nie zrobił, myślę.
Kiedy...
Już.
W ogóle co ta marionetka mnie wtedy też tak szybko zabiła jakoś?
Co to jest ten... To jest ten szybki.
Co to oni robią zaś? No przymknij w końcu się!
<laughs> No nie! Było tak blisko!
Co tu się coś stało?
Plum. Był plum plum.
Ja mam pomysł na to.
Proszę, no nie. Blisko było.
Ja mam pomysł.
Co?
Defcoin.
A.
Co jest? Co on jest tak często? Ja wiem, że to jest 19, ale... Jocie, co tu się dzieje?
Tak!
Ale co?
Tak! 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 Tak!
A o co w nią chodzi?
Że ona się została, bo ona pewnie ci szła tędy, gulą.
No jak?
Tak! Koniec, koniec. Co to było?
Co to jest za dzieciak?
<laughs> O mnie dostała.
Ale nie, to jest oszukane przecież.
Jest! Jeszcze ja mam jedną rundę i tak. Jeszcze mam jedną rundę.
Ale to jest bez sensu, widzowie. Słuchaj, czemu ja mam ciągle takie liczby?
Jest. Ale u mnie nie miałeś jakoś.
No ale u ciebie, no to może sobie...
W sumie to już 1-0, ale może zrobię 2.
To jest oszukane, to jest oszukane.
No, oszukane.
Też dostaniesz jeden! Dostaniesz jeden! Ja się założę, że ty dostaniesz jeden. Ja to wiem.
U mnie to samo było.
Dostaniesz jeden.
Dlaczego nie usunąłeś FNAFa 2?
Nie wiem, ale przynajmniej ty u siebie dostajesz ten. Przynajmniej ty u siebie dostajesz małe też liczby.
Ty też dostajesz małe.
No, ale nie u siebie. To jest proste przecież.
FNAF 6 jest prosty!
No.
Tam jest wszystko!
To jest lepsze już niż...
Dosłownie wszystko tam jest. Jak lepsze? Lepsze niż FNAF 2? To jest o wiele gorsze.
No wiedziałem, że ty dostaniesz jeden. Ja to wiedziałem, że będzie taka niska liczba.
I tak ja to przegram.
No nie właśnie. Bo tam ci się nie pojawi połowa z nich.
Pojawi.
Nie.
Tak, ile było ich? 3? 3, 4, no.
3.
Tak, przecież tu ja to przegrałem.
Przecież to są wszystkie ci wentowe. Przecież jeszcze...
No tak czy siak, to zbyt proste przecież.
Nie! To jest trudne właśnie! Sam przez to przejdź! Ja to zapróbowałem, to jest trudne w takiej ilości i tak. To jest gorsze niż FNAF 2.
I połowa tutaj z nich oni prawie nic nie robią. Na przykład ten Rockstar, ten, to, no właśnie on, to nie musisz po prostu klikać ptaka. Ona, no ona też nie jest jakaś zła.
On, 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 on.
To oni robią wszystko to samo.
Tak to jest trudne.
Tamten Music Man też jest prosty. Ten L-Chip nic nie robi. Rockstar Chica nic nie robi. Molten Freddy, no to na niego trzeba patrzeć. Jedynie ta, co jest dalej, to oni są, ale no coś tak pewnie oni ci się nie pojawią.
Nie, oni właśnie mi się pojawią tutaj, każdy, mówię ci.
Co ty robisz?
Nie wiem, to... Czekaj, co ja tutaj w końcu miałam? Tu są oni. Co on taki szybki jest? Ale idzie w złą stronę.
I znowu się zacznie twoja seria wygrywania.
No jaka zaś seria wygrywania?
No tak jak z tym Friday Night Funkin' będzie.
Bo ty ostatnio wygrałeś!
No i co? To było po roku dopiero.
No i to.
Please deposit 5 coins.
Ja tego nie zbierałem. O, jest.
Please deposit 5 coins. Thank you for depositing 5 coins.
Idźcie tutaj. Czekaj, nie ma tutaj nikogo. No tak! Mokra podłoga! No on tu idzie. On tu... Wiedziałem, że ten Freddy tutaj zawsze dojdzie. Tak, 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 dobrze, dobrze, wracaj się. Nie ma. Ona tu jest, ona tu jest. No nie no. On tu jest.
Ja miałem raz jumpscare'a od niej.
Co? Co on tu robi?
No on jest wtedy, jak jest zbyt ciepło w pokoju i gdy jest zbyt głośno. A u ciebie jest już zbyt ciepło.
Ona się nie obudziła?
A i ty masz już zbyt ciepło. On cię zabije przecież ten Lefty. W sumie to ja...
Każdy się zebrał.
Ktoś ci pisał, co ty masz z nim zrobić u ciebie. Ja to widziałem, ale nie wiem kto.
Czy tam... Otworzyłem to dwa razy.
Wiem.
Ja... Mówię, że to jest trudne i tak. Bo tutaj trzeba wszystkich tych.
No dobra, no to do sprawy połowa postaci nawet z tego, no ale i tak.
To tak system. No właśnie.
I tak.
Ale w końcu chociaż ktoś wygrał w tej serii. Chociaż. Poszedł.
Mi od razu on, jak ja miałem 120, czemu on ci się na przykład zniknął, jak ty masz 120? Może on jest tylko od głosu.
Czekam. Czekam. Jest! Jest!
Nie przejdziesz tego, nie, nie przejdziesz tego w ogóle, wcale.
Jest!
Mhm, oczywiście. No i to by było tyle z tego odcinka.
To mi to. No tak.
To cześć!
Wygrana moja. No to pa!